Rzeczywistość mamy taką, że nawet najbardziej prawi przedsiębiorcy z prawem muszą mieć niekiedy do czynienia, dlatego właśnie w Powiatowej Izbie Gospodarczej postanowiono im takie kontakty ułatwić. Powiodło się to dzięki podpisanej w ubiegłym tygodniu umowie z kancelarią prawną Iwony Jadach.
Chodziło też tu o to, aby, abyśmy mogli mieć partnera, czy też kancelarię, tak jak tu mówimy w tym przypadku, z terenu Legionowa. O dostępność, chodzi o dostępność, chodzi o rzetelność, no i, i w jakimś stopniu o cenę.
Porozumienie zakłada obsługę prawną lokalnych przedsiębiorców na podstawie zawieranych z nimi indywidualnych umów. Dotyczy ono rzecz jasna jedynie tych firm, które należą bądź wstąpią do Powiatowej Izby Gospodarczej.
To jest zakres prawa pracy, prawo podatkowe, jak również wszelkiego rodzaju przekształcenia firm oraz podpisywanie umów z kontrahentami przedsiębiorców, negocjowanie tych umów, prowadzenie spraw sądowych, windykacyjnych.
Wachlarz usług jest zatem, jak widać, spory. Prawnicze honorarium wręcz przeciwnie.
I koszt tej, tej, tej usługi, którą, która będzie świadczona, nie będzie przewyższał minimalnych stawek, które są wyznaczone przez resort dla tego typu prac.
A to oznacza, że w przypadku dłuższej współpracy z prawnikiem oszczędności mogą iść w tysiące złotych, nie mówiąc już o korzyściach, jakie daje wzajemna znajomość swoich potrzeb i oczekiwań.
Stała współpraca, znajomość klienta, jego problemów, jego działalności. To jest nie tylko dobre dla przedsiębiorcy, bo ma nie tylko pełnomocnika, ale ma również osobę, która może być doradcą, bo tak jak Państwo zorientowaliście się, tu również chodzi o pewnego rodzaju doradztwo gospodarcze.
W kraju, w którym przepisy zmieniają się często, a ich interpretacja zależy od szeregowego urzędnika, tanie porady prawno-biznesowe z pewnością będą cenne i cenione. Tym ważniejszy jest więc fakt, że od kilku dni przedsiębiorcy z Powiatowej Izby Gospodarczej mają już do nich prawo, o ile podpiszą stosowną umowę i wyrażą taką wolę również przez internet.